Nasi klienci poznali firmę Turck jako cieszącego się światowym powodzeniem partnera w zakresie automatyzacji fabryk, procesów i logistyki. Sukces zawdzięczamy utalentowanemu zespołowi i silnym wartościom podstawowym od ponad pięćdziesięciu lat. Sześć wartości, jeden cel. Kompas wartości firmy Turck jest podstawą naszej otwartej kultury korporacyjnej. Traktujemy siebie nawzajem z szacunkiem i akceptujemy opinie innych. Czy to dla klientów, czy też kolegów, jesteśmy dostępni, utrzymujemy proste procesy i zawsze jesteśmy zorientowani na usługi. Jesteśmy autentyczni i rozmawiamy ze sobą, a nie o sobie nawzajem. Jeśli popełnimy błędy, przyznajemy się do nich. Robimy, co mówimy. Każdy może polegać na naszym świecie. Opuszczamy również nasze strefy komfortu i sprawiamy, że Turck jest lepszy dzięki innowacyjności, kreatywności i pasji. Jako gracze zespołowi wszyscy łączymy siły i gramy do jednej bramki z indywidualnymi atutami najbardziej zróżnicowanych osobowości. Szacunkiem, orientacją na klienta, uczciwością, niezawodnością, odwagą i duchem zespołu. Te sześć wartości czyni nas silnymi. One nas tworzą. Turck, twój globalny partner w automatyce.